TOMEX. Najbardziej doświadczony polski producent klocków i szczęk hamulcowych. Największy w kraju, jeden z najbardziej liczących się w Europie Środkowej wytwórca elementów układu hamulcowego. Każdego roku hale produkcyjne firmy opuszcza ponad 10 milionów klocków, szczęk hamulcowych, akcesoriów z nimi związanych przeznaczonych do samochodów osobowych i dostawczych, a także do aut ciężarowych i autobusów. Nowoczesny park maszynowy, innowacyjna technologia i europejskie standardy pozwalają oferować produkt najwyższej jakości. Ponad 40-letnie doświadczenie w produkcji klocków hamulcowych to jeden z licznych atutów firmy. Dynamiczny rozwój, inwestycje w park maszynowy, a także corocznie i konsekwentnie poszerzany asortyment to jest odpowiedź na oczekiwania odbiorców z całego świata. Wysokiej jakości komponenty w połączeniu z nowoczesnymi liniami produkcyjnymi dają w efekcie klocki hamulcowe zapewniające skuteczne i przede wszystkim bezpieczne hamowanie w atrakcyjnej dla odbiorców cenie. W ofercie znajdują się także wykonane z wysokiej jakości materiałów czujniki zużycia klocków hamulcowych zapewniające skuteczność, niezawodność i bezpieczeństwo na najwyższym poziomie. Testowane w warunkach ekstremalnych, gdzie wysoka temperatura układu hamulcowego jest nieodzowna, spełniają oczekiwania najbardziej wymagających europejskich rynków. Szczęki hamulcowe TOMEX zapewniają niezawodne hamowanie kół tylnych nawet w najbardziej skrajnych warunkach. Najwyższa efektywność hamowania zagwarantowana jest dzięki intensywnym testom na dynamometrach, a także w warunkach drogowych, uwzględniając jednocześnie badanie wydajności hamulca ręcznego. Badanie to polega m.in. na utrzymaniu pojazdu na wzniesieniu o określonym nachyleniu. Szeroka oferta obejmuje kilkaset referencji zarówno szczęk hamulca zasadniczego, jak i szczęk hamulca ręcznego do samochodów osobowych i dostawczych produkowanych w Europie, Azji oraz w Ameryce. Aby zapewnić szybki i komfortowy montaż, oferowane są kompletne zestawy akcesoriów. Zaletą ich jest pełna kompatybilność oraz kompleksowość. Zawierają one wszystkie niezbędne do właściwego montażu elementy, zapewniając oszczędność czasu i wysoką jakość usługi wymiany szczęk hamulcowych. Układ ABS oraz ESP to obecnie standardowe wyposażenie aut w Unii Europejskiej.
Czujniki prędkości obrotowej koła to wysoka jakość produktu sprawdzona w całej Europie. W ofercie znajdują się zarówno aktywne, jak i pasywne czujniki ABS działające niezawodnie w zakresie temperatur od minus 50 aż do plus 150 stopni Celsjusza. Wykorzystane do produkcji wysokiej jakości polimery dają gwarancję skutecznego działania również w bardzo wysokich temperaturach powstających w pobliżu układów hamulcowych. Wykonane w standardzie OE czujniki ABS oferowane przez firmę TOMEX zbierają i przetwarzają w każdej sytuacji precyzyjne dane, niezależnie od temperatury, ruchu czy innych okoliczności, jakie mogą mieć wpływ na wartość zmiennych. W ofercie firmy znajduje się także specjalistyczna chemia przeznaczona do układu hamulcowego. Wysokiej jakości płyn hamulcowy DOT 4 charakteryzuje się małą lepkością, także w niskich temperaturach. Gwarancją skutecznego stosowania we wszystkich układach regulacji automatycznej jest nowo opracowany inhibitor, który w połączeniu z płynem bazowym tworzy zaawansowany produkt przeznaczony także do wszystkich nowoczesnych pojazdów wyposażonych zarówno w układ ABS, jak i ESP. Wyjątkowo skuteczny, szybko odparowujący i nie pozostawiający nalotów oraz plam zmywacz do hamulców przeznaczony jest do odtłuszczania i zmywania m.in. pozostałości smarów, olejów oraz tłuszczów. Wysokie ciśnienie gwarantuje silny i skoncentrowany strumień dla skutecznego czyszczenia mechanicznego. Zawór 360 stopni umożliwia stosowanie produktów w każdej pozycji – pionowej, poziomej, do góry nogami. Zastosowane bezchlorowe rozpuszczalniki powodują, iż zmywacz bardzo szybko wysycha i nie pozostawia lepkich osadów. Wysokiej jakości syntetyczny i bezzapachowy smar do tłoczków i cylinderków zapobiega korozji, zabezpiecza przed zatarciem oraz wydłuża żywotność i wpływa na jakość pracy hamulców. Jest to środek wysokohydrofobowy, odporny na spłukiwanie dzięki nierozpuszczalności w wodzie. A co za tym idzie, znajduje zastosowanie jako doskonały środek smarny do tłoczków i cylinderków hamulcowych, ale także jako smar w kołach zębatych z tworzyw i metali kolorowych. W zakresie temperatur od minus 40 do plus 200 stopni Celsjusza smar nie zmienia swojej lepkości. Efektem pracy inżynierów TOMEX, a także setek godzin na torach doświadczalnych jest nowy materiał cierny spełniający najwyższe wymagania prawne w całej Unii Europejskiej oraz zapewniający komfort hamowania w każdych warunkach drogowych.
Wszystkie formuły stosowanych materiałów ciernych są dokładnie dopasowane do specyfiki poszczególnych pojazdów. Dzięki temu zapewniają najwyższy poziom kontroli hamowania, długą żywotność, cichą pracę oraz minimalizację nadmiernego i agresywnego zabrudzania felg. Celem firmy jest produkcja klocków i szczęk hamulcowych przeznaczonych na rynek wtórny o jakości wyposażenia oryginalnego. Firma TOMEX to najnowsze, zautomatyzowane urządzenia połączone z rozbudowanym systemem kontroli wszystkich parametrów procesu produkcji, tak aby zapewnić wysoką jakość tych produktów i bezpieczeństwo ich użytkowników. W pełni automatyczna linia do produkcji klocków hamulcowych oparta jest na nowatorskiej technologii, która obliguje do stosowania najwyższej jakości materiałów ciernych. Obok precyzyjnie wykonanego produktu, jaki otrzymuje się z tego jednego z najnowocześniejszych w Europie automatu prasowalniczego, olbrzymią zaletą jest jego wydajność – ponad 400 sztuk klocków na godzinę. Precyzja procesu technologicznego pozwala dostosować grubość materiału ciernego do setnych części milimetra. W pełni zautomatyzowana linia stale kontroluje wszystkie parametry procesu, którego celem jest uzyskanie produktu o jednakowej grubości. W wybranych klockach szlifuje się dodatkowo skosy i nacina rowki zgodnie ze specyfikacją producenta. Kolejnym z procesów produkcji klocków hamulcowych jest scorching, czyli obróbka cieplna wierzchniej warstwy materiału ciernego. Odbywa się ona za pomocą lamp podczerwieni, które działają bezpośrednio na materiał cierny i nie ingerują w płytkę nośną klocka. Temperatura procesu odbywa się w przedziale 600 do 800 stopni Celsjusza, a długość procesu uzależniona jest m.in. od zastosowanej mieszanki materiału ciernego oraz powierzchni klocka. Firma TOMEX jako pierwsza w tej części Europy zastosowała zaawansowaną technologię scorchingu, która pozwala na uzyskanie wysokiej skuteczności hamowania zaraz po zamontowaniu klocków. Tym samym skraca do minimum proces docierania się klocków do tarczy hamulcowej. Kontrola czynników procesu produkcji, takich jak ciśnienie prasowania, temperatura wypalania, promieniowanie podczerwone, są zgodne z najwyższymi standardami obowiązującymi na rynku części oryginalnych OE oraz OES.
Klocki hamulcowe są lakierowane nowoczesną metodą malowania proszkowego w systemie Tribo. Dzięki temu produkty cechuje 100% pokrycie farbą, a zapewnienie stałej jej grubości w granicach 40 do 80 mikrometrów jest spełnieniem wymagań zarówno rynku OE, jak i OES, a także wpływa na poprawne prowadzenie klocka w zacisku hamulcowym. Stosowana farba zapewnia ponadto wysoką odporność termiczną oraz chemiczną wyrobu, co zapewnia skuteczność jego działania przez cały okres eksploatacji, tworząc ochronę przed agresywnym środowiskiem i korozją. Podczas procesu kontrolowana jest grubość nakładanej farby proszkowej, co gwarantuje jej równomierne rozłożenie na całej powierzchni. W kolejnym etapie produkcji klocki uzbrajane są we wszystkie wymagane akcesoria. Dzięki automatycznemu regałowi skrócony do minimum został czas doboru właściwych komponentów, a sterowanie komputerowe wyeliminowało możliwość pomyłki. Laserowy wskaźnik błyskawicznie pokazuje poszukiwany przez nas element. Zawsze, gdy wymaga tego budowa układu hamulcowego, na klockach stosowane są tłumiące hałas płytki antypiskowe SHIM, czyli metalowa blaszka obustronnie pokryta specjalną warstwą gumy. Proces montażu odbywa się na gorąco, pod wpływem podwyższonego ciśnienia i w odpowiednim czasie, co gwarantuje maksymalne przyleganie nakładki antypiskowej przez cały okres eksploatacji klocków. Każda partia produkcji jest badana i następnie dopuszczana do sprzedaży przez dział kontroli jakości. W dalszym ciągu produkt przechodzi przez pakownię. Na opakowaniach i etykietach klient znajduje pełną informację o wyrobie, także zgodnie z wymaganiami regulaminu ECE R90, m.in. skróconą listę zastosowań, podglądowy rysunek, numer homologacji czy dodatkowe oznakowanie dopuszczające do obrotu w krajach pozaunijnych, takie jak chociażby EAC. Wytrzymały materiał zastosowany w opakowaniach jednostkowych pozwala na bezpieczne składowanie z naciskiem dochodzącym do 90 kg na pojedynczy komplet wyrobu. Ma to szczególne znaczenie przy planowaniu przestrzeni magazynowych i procesu dystrybucji przez naszych klientów. Tak przygotowany produkt trafia następnie na magazyn, a w dalszym trybie do dystrybutorów na całym świecie. Osobna linia zajmuje się produkcją materiału ciernego przeznaczonego do szczęk hamulcowych.
Taśmę tłoczywa ciernego wykonuje się wprowadzając tłoczywo między obracające się z frykcją walce maszyny zwanej wytłaczarką-walcarką. Z racji tego, że tłoczywo cierne zawiera kilkanaście procent rozpuszczalnika, który został użyty do pęcznienia kauczuku, suszy się wytłoczoną taśmę ułożoną w kręgach na regałach. Następnie odwija się taśmę z kręgów, prostuje, tnie na odcinki o długości gotowej okładziny, a potem zagina w łuk o wymaganych wymiarach. Wygięte w łuk odcinki taśmy umieszcza się w ramach przenośnika łańcuchowego i przeprowadza przez piec tunelowy w celu utwardzenia okładzin. Ostatni etap to korekcja kształtu okładzin, tak aby produkt w pełni odpowiadał specyfikacji producenta. Sprawny system hamulcowy chroni nie tylko kierowcę i jego pasażerów, lecz także pozostałych uczestników ruchu. Firma TOMEX Hamulce postawiła sobie za cel ciągłe doskonalenie wszystkich dostarczanych elementów układu hamulcowego tak, aby działały sprawnie, skutecznie i bezpiecznie dla wszystkich użytkowników drogi w każdych warunkach. Czytał Włodzimierz Ziętarski.